No kurde, ale...
Do oka wlazło. Proszę, zapraszam.
Dzień dobry, ja bym chciał życzenia złożyć. Dobrze trafiłem?
Tak, to dobrze pan trafił, bo święta to trzeba.
Super!
Hola, my friends! I hope you are all well.
Pokaż surowy wyraz twarzy. To jest twoja, to jest naprawdę twój rest face?
Naturalny wyraz twarzy. Ja teraz nie, teraz odpoczywam po prostu. Mam zluzowane mięśnie.
Już wyglądasz jak sukinsyn taki zły, który po prostu ma zaraz kogoś opier...
Mam zluzowane wszystkie mięśnie teraz. Tak to jest tak na ogół, tak sobie chodzę.
<laughs> Czyli specjalnie udajesz.
<laughs> Troszeczkę koryguję.
<laughs> Troszeczkę korygujesz. Dobrze, to zaczniemy sobie w takim razie.
A nie kiwa się troszkę, tak?
Możemy się kiwać, bo to święta są. Pewnie teraz jakieś dzwoneczki tam lecą w tle. Drodzy Państwo, witamy serdecznie. Jak tradycja nakazuje, jutro Wigilia, więc jest to ostatni film, który zobaczycie przed końcem roku na tym kanale. W związku z tym zebraliśmy się tutaj z moim bratem Piotrkiem, czyli Chytrym Pioterem, aby złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. I ja będę życzył Wam wszystkim z perspektywy takiej YouTubicznej, tak, bo wiadomo, że ja tutaj <laughs> z mojego punktu widzenia, bo ja jednak mimo wszystko siedzę w tym internecie, tak, ten rak się nawarstwia we mnie, bo ja tam siedzę bezpośrednio, nie?
<laughs> Bitumicznej. <laughs> Coś tam przeżyłeś już w tym internecie, troszeczkę parę lat tam siedzisz.
Tak, trochę przeżyłem i też, i dlatego też chcę <laughs> od niego odpoczywać na świętach. Te siedem dni urlopu sobie biorę zawsze do nowego roku, a później dopiero startujemy z nowym kontentem. I drodzy Państwo, przede wszystkim czego chcielibyśmy życzyć? W tych czasach e, internetu otwartego, mediów społecznościowych i wszystkiego, co nas otacza, w czym siedzimy cały czas, chciałbym Wam życzyć otwartej głowy przede wszystkim. Jeśli mamy jakiegoś ulubionego youtubera, którego lubimy na przykład słuchać, to żebyśmy się go nie trzymali tylko i wyłącznie, a żebyśmy zweryfikowali również inne źródła. I to jest takie moje pierwsze życzenie, Piotrek.
Czy nie dlatego, że go lubimy, to go słuchamy, tylko dlatego, że powinien mieć rację, argumenty powinien stać za tym, tak? Czyli żeby tak na chłopski rozum przełożyć w takim razie to, co ty mówisz, otwartą głowę.
Też racja, no.
Czyli jak idziemy do sklepu, kupujemy telewizor na przykład, przychodzi pan sprzedawca, mówi, a to ten jest najlepszy, proszę pana, to jest, to super się sprzedaje i takie tam. To niekoniecznie musi być prawda, bo akurat tego jest najwięcej na magazynie, bo tak najczęściej jest. Także nie do końca musimy wierzyć w to, co nam mówią.
Podobnie jest właśnie w internecie, bo tutaj sprzedaje się tak naprawdę to, co najbardziej kontrowersyjne. I drugim takim życzeniem, które chcielibyśmy Wam złożyć na te święta i Nowy Rok, będzie przede wszystkim spokój ducha. Spokój ducha, czyli trzymanie w ryzach emocji, tak jak mówili starożytni filozofowie, a w szczególności stoicy. Czyli jeśli my patrzymy na coś, co nas y, potencjalnie ma przerazić, to pamiętajmy, że to są tylko nasze emocje. Więc nie emocjami, a jednak rozumem.
Czyli spokój ducha ogólnie. To tak jak w codziennym życiu.
Spokój ducha, tak.
Stoisz sobie na przykład, siedzisz w samochodzie, włączasz się do ruchu, nie możesz się włączyć i mija powiedzmy tam dziesięć piętnaście sekund, <laughs> a i za chwilę słyszysz pik, takie z tyłu. No to też trzeba wtedy spokój ducha zachować, udać, że nawet nie ma tego dźwięku, troszkę się tak w duchu roześmiać z tego, co tam się dzieje i dalej sobie czekać.
Tak, i co do śmiania właśnie, to żeby w ogóle móc się śmiać nie tylko z innych, ale i z siebie, to ostatnim przede wszystkim, jeśli to jest tak jak z miłością, jak nie pokochasz siebie najpierw, to innych ludzi też nie będziesz umiał pokochać.
Właśnie, przede wszystkim z siebie czy z innych najpierw? Czego byś zaczął? O tak, tak.
Więc tak samo jest ze śmiechem, czyli czymś, co daje nam radość, a radość to oczywiście mniejszy stres, lepsze zdrowie, podejście zupełnie inne do człowieka. Więc tym ostatnim życzeniem będzie przede wszystkim to, żebyście umieli śmiać się z samych siebie, a jeśli będziecie umieć się śmiać z samych siebie, to już będziecie mogli się śmiać ze wszystkiego. Umówmy się, świat jest tak skonstruowany, że no, zamartwianie się niestety nic nie daje, zwłaszcza w naszej ludzkiej biologii. Daje to tylko to, że zwiększa się w nas stres, stresujemy się, tracimy zdrowie, w ogóle życie staje się do dupy, a po co się stresować w takim razie i denerwować, skoro nic tym nie zmienimy? Więc musimy się...
Nawet, nawet Jezus mówił, żeby się nie martwić, nie stresować.
Tak, więc trzecim, ostatnim życzeniem jest, po mojemu, wyciągnięcie kołka ze swojej własnej sztywnej dupy. Jeśli wyciągniecie ten kołek z dupy, to życie naprawdę robi się piękne i nie zamartwiacie się i macie dystans do całego świata.
To tak jak na takim weselu. Zawsze na jakimś weselu jest taki jeden wujek w rodzinie, który, który po prostu je, <laughs> jest duszą towarzystwa, nie ma kołka w dupie, ma już wywalone na wszystko, ma już rodzinę, dzieci, przyszedł na wesele się dobrze bawić, a reszta tam nie, bo ja nie piję, coś tam. <laughs>
<laughs> I to jest właśnie dojrzałość. Co nawiązuje, bo widzisz, teraz mi się przypomniało, od razu nawiązałeś do jednego z ważniejszych cytatów w filozofii starożytnej, czyli Konfucjusza. Bądź ostrożny co do abstynencji wojen i chorób. I to też by tutaj bardzo ładnie pasowało. Co byś jeszcze dodał, Piotrek? Masz jakieś życzenia dodatkowe?
Z życzeń takich? No ja będę przede wszystkim życzył szczęścia zamiast zdrowia, bo są ludzie zdrowi, ale nieszczęśliwi, ale są też chorzy, ale szczęśliwi.
No.
I ci chorzy, ale szczęśliwi stwierdziliby, że wolą swoje życie niż, niż tamto drugie.
Mhm.
Więc myślę, że przede wszystkim szczęścia. Do tego.
Popatrz na Nika Wójcisa na przykład, nie? E, może podzielimy się tym, co Was czeka, e, bo wielokrotnie, jeśli dawaliśmy jakieś ankiety, no to mm, próbowałem Was zapytać, co byście chcieli też widzieć na tym kanale. E, I niejednokrotnie właśnie wychodziło, że chcecie więcej vlogów z życia, z siłowni i takiego po prostu prostego życia, po prostu prostego życia byście chcieli więcej, więc to Was czeka na kanale. Mało tego, co Was czeka jeszcze? Przede wszystkim prawdopodobnie już wiemy, że będzie większe studio dużo.
Czyli ten kadr, co teraz nas tu widać, <laughs> to nie będziemy się tak siedzieć.
Cała ta... <laughs> Tak, ten, ten kadr taki z dupki malutki, że my się tu nawet nie mieścimy. Będzie dużo większy, będziemy siedzieć naprzeciwko. E, będzie też e, więcej produktów na podketo, takich, o które prosiliście, czekolada, e, nowe glukometry. Co tam jeszcze będzie, Piotrek?
Nowe, ulepszone B H B, takie już pierwsza klasa.
Tak. Będą białka wołowe.
Będzie białeczko wołowe najwyższej klasy, e, słodzone stewią. No po prostu będą cuda świata.
Tak.
Uważam, że przyszły rok przyniesie misję naszą taką, żeby troszeczkę pokazać e, takich jaj na internecie, powiedzieć, jak co wygląda, jak, co, jak to powinno być tak naprawdę. Coś o czym mówi, kto jest kim.
Kto jest kim na pewno. Dlatego yy, nie wiem, czy to będzie, nie wiem, czy to będzie nowy cykl, czy to będzie nowy kanał, aczkolwiek będziecie mieć dużo takiego kontentu, w którym będziemy rozmawiać o innych ludziach również.
<laughs> Dlatego prawdopodobnie, no właśnie, to co wszyscy uwielbiają, czyli komentować, proszę nas o to, powiedz, komentuj.
Yy, to co...
Neutralność Rafał zachowywał przez dziesięć lat. Nie, nie będziemy tak robić. Teraz wreszcie, dobra, powiedział. Teraz jak będziemy mieć yy, ten duże studio, będziemy sobie mogli na to pozwolić.
Tak, tam gdzie będzie można na przykład wyjąć gazetę i faktycznie normalnie przeczytać, bo, je, bo, jest, bo jest miejsce, to będziemy, <laughs> tak, to będziemy rozmawiać na przeróżne tematy, dlatego e, taka zapowiedź, że zmiany idą.
A ja się nie zamierzam hamować. A mam dużo do powiedzenia. Te zmiany, które idą, będą niedobre dla mniejszości, ale dobre <laughs> dla większości.
To w takim razie, drodzy Państwo, koniec tego odcinka, bardzo prostego. Jedzcie na Wigilii dobre rzeczy, jak babcia i mama zrobiła.
O właśnie, jeszcze miałeś powiedzieć, czy coś będzie zjedzone u nas, czy nie. Bo będą często pytania, które co rok się przewijają.
Tak, będą...
Czyli czy będzie pierożek, czy będzie kapustka, czy będzie jakiś krokiecik i takie inne rzeczy. Będzie, czy nie będzie?
Oczywiście będą, no, będą rzeczy.
Czyli a Konfucjusz co by zrobił?
<laughs> Powiedziałby, że bądź ostrożny co do abstynencji, więc raz na jakiś czas warto spróbować, żeby się przekonać.
I zjadł krokieta.
Tak, zjadł krokieta, pieroga, popił to alkoholem jeszcze. <laughs> Dobrze, drodzy Państwo, koniec po życzeniach. Dziękujemy za te już chyba prawie siedem lat, bo w kwietniu jest zawsze rocznica, że jesteście z nami, że wytrzymaliście, że ciągle oglądacie. Będą zmiany, więcej będzie tutaj vlogów sportowych, bo oczywiście przygotowuję się do zawodów w dwa tysiące dwudziestym piątym, żeby pokazać, czy w ogóle się da. No, z normalnego punktu widzenia, no to idiota jakiś, no jak bez węglowodanów na zawody idzie kulturystyczne, to przecież idiota jakiś, to a czym będziesz ładował, jak nie węglowodanami?
A, no to, to tak.
No nie no, tłuszczem. Tłuszczem będę ładował. Ale to nikt nie wie, że w ogóle coś takiego istnieje i że jest to e, bardzo racjonalne podejście tak naprawdę w kulturystyce. Nawet Robert Piotrkowicz to robił. E, I co? I chyba tyle, Piotrek, bo już przedłużamy. Nikt tego już pewnie nie ogląda.
Starszy, bo już miało być pięć minut, trwa już osiemnaście.
Ludzie chcą jeść, już chcą robić tam. <laughs> osiemnaście już jest tak minut. Ludzie chcą już jeść, więc życzymy Wam smacznego pieroga. Nie wydziwiajcie w święta, bo to jest tylko jeden dzień, więc możecie sobie pozwolić na coś absolutnie ekstra, niezdrowego i w ogóle, żeby była super ta Wigilia, Wam życzymy i święta, i żebyście zostali tak samo dobrzy jak w te dwa dni i trzy, żeby cały rok taki był, żebyście dbali o innych ludzi, żebyście byli dobrymi ludźmi.
Ekstra. Tak. I, i żebyście nie mieli surowego wyrazu twarzy, taki dobry, żebyście mieli wyraz twarzy też.
To tego już nie zmieni akurat.
Nie zmieni, no ale życzyć można, no.
To już tego nie zmieni, ale dzieciom ich przyszłym na przykład życz, żeby się...
Tak, na przykład, żeby nie przekazywać takich genów.
Żeby <laughs> nie Dziękujemy w takim razie. Widzimy się po nowym roku. Do następnego odcinka i... Koniec!
To ja muszę, jak muszę, jak popuszczę całkiem, tak o, to patrz jak ja wyglądam.
No popuść normalnie, no. Tu jest moje studio i drodzy Państwo, pewnie wielu z Was zapyta, co tutaj robi papier toaletowy na tym stole. Piszcie w komentarzach. A myślisz, że będą chcieli na koniec, żebym fikołka zrobił i udowodnił swoją sprawność?
Zawsze fikołek, zawsze udowadnia po prostu to, co jest najważniejsze w mężczyźnie.
No to dobrze. No to dobrze. To nie, bo tam będę leciał, Piotrek, to nie.
Czyli sprawność. Sprawność, przecież to z tyłu mam filmować fikołka, tak?
Tak, teraz sprawność fizyczna, bądź sprawny jak kocur, nowa książka.
Ponieważ ludzie podobno w, w szkołach teraz nie potrafią fikołka zrobić, jest problem wielki.
Mężczyzna w średnim wieku. pięć lat do czterdziestki zostało. Opa!
No kurde, ale...
Do oka wlazło. Ale zrobiłem, ale poszło. Teraz drugie, bo zarzuty są takie, że kulturystyka, nawet ta naturalna, powoduje po prostu jakieś zastanie takie, że człowiek jest nieruchliwy, w ogóle ma zakres ruchu nie taki jak powinien, więc teraz w dżinsach kocur pokaże kwiat lotosu.
Poszło pięknie.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Tu jedna nóżka,
A, aż boli.
druga.
Idź teraz. To... Prosto do zusu teraz po rentę, tylko zakryć nogi.
Jeszcze jedno życzenie, może trochę oklepane, ale zostawcie w sobie to dziecko wewnętrzne. Kobiety nie, no bo kobiety dojrzewają i stają się dorosłe, ale mężczyźni wiadomo, że po szesnastym roku życia już tylko rosną. Ja ostatnio sobie kupiłem figurkę Garrusa i tak po prostu, no, no nie mogę, no nie mogę, no.
Jakiegoś grubasa gadałem tam. A możesz pola zjeść, myślałem, to ty.
Tak, a co chciał? <laughs> I coś powiedział. Coś powiedział.
Nieważne już co powiedziałem.
Co, co mu powiedziałeś?
Chłop myślał, nie, to się nie dzieje.
Piotrek, no to będzie świetna anegdota na koniec, no powiedz.
No są takie anegdoty, że rozmawiać przez telefon, rozmawiać przez telefon.
Czyli co, poszedłeś, czyli poszedłeś, poszedłeś myć kubki, ktoś zadzwonił i myślałeś, że ja jestem z tyłu.
Tak, zadzwonił, rozmawiam. Odwróciłem się najpierw tam, ty tam stałeś, coś tam pitoliłeś, potem się odwracam drugą, gadam, gadam, kończę rozmowę i, i, i mówię to, a dzwonią z tymi lodówkami dzisiaj?
No. No. No.
A, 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 chłop.
Ale gówno. Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi kropka diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!